Witamy bardzo Państwa serdecznie na kolejnym webinarze. Dzisiaj temat to motocykliści. Motocykliści i Kieruj bez procentów, kampania, która w mieście funkcjonuje od wielu lat. Gościmy stałego gościa naszego, pana Zbigniewa Korytnickiego, naczelnika Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Gdańsku.
Witam serdecznie.
Panie naczelniku, jak to z tymi motocyklistami? Kto to jest motocyklista właściwie? Człowiek, który ma kask i co? I motocykl, to już jest motocyklista?
<laughs> Tak, no główne atrybuty zostały spełnione, brakuje jeszcze jednego elementu, no uprawnień do kierowania pojazdami.
No tak.
Kategorii A.
A, ale tutaj już, yy, jak gdyby nawiązując do tematu, zauważamy od pewnego czasu, że motocykliści są coraz lepiej ubrani.
A i...
Te sprzęty ich coraz bardziej zabezpieczają, mają te kombinezony skórzane, coraz więcej osób już naprawdę profesjonalnie podchodzi do jak gdyby ubioru na motocykl, bo to też sprawa ważna.
Znaczy, ja myślę, że w ogóle yy, no, staliśmy się zamożniejszym społeczeństwem yy, i ja trochę odbiegnę od tematu. Ja pamiętam te takie pseudo-tuningi. Jeżeli sobie przypomnimy lat temu, nie wiem, chociażby dziesięć czy piętnaście, przepraszam, ale taki przykład mi się przywołał w pamięci, jak montowane neonówki, takie żarówki neonowe w podwoziach gdzieś w okolicach progu.
Ach, tak.
I to odeszło. Dzisiaj auta tuningowane to są auta, no, na które ktoś poświęcił mnóstwo pieniędzy, czasu, doświadczenia, wiedzy. I wracając do motocyklistów, tak, te motocykle są coraz lepsze, coraz nowsze, niestety czasami coraz mocniejsze, bo o tym za chwilę.
Coraz szybsze.
Ale i ta ochrona motocyklistów jest, jest też coraz lepsza. Chciałem powiedzieć, że jestem motocyklistą, to byłaby trochę przesada, ale poruszam się motocyklem, jeżdżę, mam też kombinezon i no fakt, że on ma wzmocnienia na łokciach, to, że ma wzmocnienia na kolanach, na pewno pomaga temu biernemu mojemu bezpieczeństwu, które w przypadku jakiegoś zdarzenia no, pomoże zminimalizować przynajmniej skutki takich, takich zdarzeń. Kto to jest motocyklista? Osoba, która ma <laughs> motocykl, jest odpowiednio do tego przygotowana, ma na pewno kask i ma uprawnienia.
No właśnie.
Czas jakiś temu, i to cały czas budzi wątpliwości, stąd, stąd między innymi taki temat sobie wzięliśmy tutaj na tapetę, ponieważ no, mnóstwo osób, zwłaszcza młodych, tak jego słowo użyję, strasznie świerzbi, żeby na ten motocykl wsiąść. To pewnie pamiętamy w...
To każdego z nas chyba tutaj <laughs> było taki etap, kiedy każdy chciał mieć motor i na tym motocykl, motocykl, przepraszam, motocykl, bo motor to silnik w tym motocyklu.
Motocykl, tak, bądźmy precyzyjni. Tak, bądźmy precyzyjni, żeby, żeby wsiąść, żeby pojechać. E, mamy dwie możliwości tak naprawdę. No jeżeli jesteśmy bardzo młodym człowiekiem, możemy kategorię A jeden e, sobie zafundować.
Czyli bardzo młodym, czyli ile mamy lat?
szesnaście.
Lat szesnaście, od szesnastego roku życia.
E, Tutaj no, są niestety uwarunkowania, są obostrzenia. Przypomnę, że tutaj pojemność takiego, pojemność silnika takiego motocykla może wynosić maksymalnie sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. Moc nie może być większa niż jedenaście kilowatów. No i jeszcze jest taki przelicznik mocy do masy, który wynosi, że masa własna nie może, m-, musi być nie więcej niż jedna dziesiąta kilowata na kilogram. E,
Skomplikowane rzeczy, aczkolwiek pewnie gdzieś to jest tam znormalizowane.
czyli jeżeli mamy jedenaście kilowatów, to motocykl nie może być większy, wię-, więcej ważyć niż sto dziesięć kilogramów. zero przecinek jeden razy kilowaty jest tak, no dosyć tam do przeliczenia, czyli on nie może być ciężki, mówiąc wprost, tak?
Okej. To jest logiczne, mamy szesnaście lat. No tak.
No bo tutaj kwestia wagi jest dosyć istotna. E, drugą taką dosyć, e, szeroką grupą motocyklistów są ci, którzy mają kategorię B i ustawodawca dał im możliwość korzystania również z przywilejów kierowania motocyklem. E, dokładnie takie same warunki jak w przypadku kategorii A jeden, jeżeli chodzi o kwestię techniczną mocy masy. E, i warunek trzech lat posiadania, co najmniej trzech lat posiadania prawa jazdy kategorii B. Ja byłem bardzo sceptyczny, powiem szczerze. Ja jeżdżę motocyklem, e, wiem, że technika jazdy motocyklem jest no, trudniejsza niż samochodem.
No tak, mamy dwa koła, cztery, no nie mamy zderzaków takich innych rzeczy, które by nas chroniły, więc pewnie umiejętności muszą być wyższe.
Mamy dwa. Dokładnie. Myślę, że tak, żeby nie powiedzieć, że jestem przekonany, że tutaj jednak trzeba zdecydowanie większej wiedzy, doświadczenia, też myślę takiego, e, bardziej przestrzennego patrzenia na, na temat. Często, e, na samochodach, na karoserii jest ta naklejka, patrz w lusterka, motocykle są wszędzie. To jest prawda. Ja kierując motocyklem zawsze zastanawiam się, czy wszyscy mnie widzą. Bo to, że ja widzę, wcale nie znaczy, no jednak pojazd gabarytowo jest dużo mniej, mniejszy, mówię o motocyklu, więc, więc, e, trzeba myśleć trochę przestrzenniej, trzeba patrzeć, że nie jestem tylko ja tym motocyklem na drodze.
Tak.
A niestety, powiedzmy sobie szczerze, błędów, e, motocyklistów jest dużo. Pierwszy oczywiście idzie na tapetę, pierwsza idzie prędkość. E, no mamy wiele zdarzeń, gdzie motocykliści, e, niestety doznali obrażeń ciała i powiedzmy nawet tak, że w kategoriach przepisu najczęściej można byłoby na dzień dobry ich traktować jako pokrzywdzonych. Ale ta prędkość doprowadzała do tego, że, no, mówiąc krótko, nie dali innym szansy, tak, na to, żeby zareagować.
Nie zareagowali. Mhm.
E, więc na pewno trzeba na to zwracać uwagę, trzeba o tym pamiętać, chcąc wsiąść na, wsiąść na motocykl, mając tylko kategorię B. Trzeba ten temat przespać, trzeba, e, się mocno zastanowić, czy ja aby na pewno umiem, czy aby na pewno się nadaje, bo to naprawdę nie jest takie zero-jedynkowe, wsiadam, naciskam, e, manetkę, skrzyni biegów i już mam pierwszy bieg i jadę.
No właśnie, chociażby przejście z manualnymi nogami sterowania pedałami do rękoma, więc to już jest sama trudność, więc czy nie lepiej byłoby tak poradzić naszym milusińskim, żeby jednak wykupili jakiś kurs, jakąś naukę jazdy, techniki jazdy motocyklem przed zamiarem jak gdyby przesią- prze- przesiąść się od razu z auta na motocykl.
Idealnie by było. Myślę, że to jest dokładnie taka droga. To nie jest tak, że mam blankiet, prawo jazdy kategorii tylko B na przykład, bo to, to mnie najbardziej niepokoi.
Nigdy nie jeździłem motocyklem, nagle sobie pożyczę, jakaś okazja, wsiadam, jadę.
Bo mogę, nie? Bo mogę, bo mam, tak, mam te prawo jazdy dłużej niż trzy lata.
Tak, bo jestem uprawniony.
Przestrzegam przed takim czymś. E, pogadajcie z tymi, którzy jeżdżą motocyklami. E, jeżeli nie chcecie wykupować jazd, to pożyczcie sobie i poza drogą publiczną najlepiej taki, e, taki kurs we własnym zakresie sobie zrobić i dopiero wtedy wsiadać. Nie bylibyśmy sobą, gdybyśmy no, w kontekście tego, co widzimy na monitorze za nami, nie powiedzieli. Czy jest problem nietrzeźwych motocyklistów? Myślę, że nie. Że zdecydowanie częściej jednak za kierownicę wsiadają kierowcy samochodów niż, niż motocykliści, że tak powiem, na swoje motocykle, znajdując się w stanie po użyciu, w stanie nietrzeźwości.
No tak, jednak działanie alkoholu no, nie sprzyja jeździe na dwóch kółkach, która wymaga dość dużej równowagi na drodze i generalnie sprawności refleksu, na pewno.
Właśnie, myślę, że powiemy o oczywistych oczywistościach, że e, sama kwestia równowagi, motoryki, e, postrzegania tego, co nas e, otacza, już pójdę może daleko, ale nawet widzenia tunelowego, gdzie jednak ten motocyklista nie bez kozery mówi się, że musi mieć wzrok dookoła głowy. E, to wszystko razem powoduje, że jak nie ulega dyskusji połączenie samochodu i alkoholu jest nie do przyjęcia, tak tu naprawdę połączenie alkoholu i motocyklisty, motocykla w ogóle nie powinno mieć miejsca.
Powielokroć. Krótko podsumujmy, panie naczelniku, dzisiejszy webinar.
Motocykl to frajda, motocykl to fun, motocykl to wolność, ale motocykl to też umiejętności, to też uprawnienia i jeżeli chcemy jechać, to zero alkoholu. Zero.
Kieruj bez procentów.